Hmm. Cześć, witajcie. Tym moim lekkim uśmiechem prawej strony. Dziękuję za liczne komentarze. Ta nasza duchowość jest wśród nas. Żyjemy z nią, w niej. Jesteśmy razem. Czy jesteśmy tego świadomi, czy nie jesteśmy. Ale kochani, życie to przecież ha, spanie, jedzenie, przyjemności dla ciała i ducha. To wszystko, wszystko, które się łączy i nas otacza. Witam Was piętnastego lipca. U nas, u mnie czternaście stopni ciepła. Po prostu jest nieprzyjemnie. piętnastego lipca. W Polsce upał, gorąco. trzydzieści parę stopni w dzień, nawet trzydzieści pięć wczoraj było. Oczywiście zależy od okolicy. A tutaj, no wczoraj było, jak jechałam do pracy na trzynastą, posłuchajcie, to było szesnaście, no bo były chmury, siedemnaście, dwadzieścia jeden, no takie mam tutaj temperatury. Wschód słońca dzisiaj, piętnastego lipca, piąta dwadzieścia cztery, zachód dwudziesta pierwsza czternaście, wilgotność dziewięćdziesiąt procent i chmury. Witam Was z dobrą kawą. Co to znaczy dobra kawa? Delikatna, ze śmietanką, niesypana. Kupiłam taką kawę, chciałam Wam pokazać. To są kapsułki z kawą. Można je parzyć w takich ekspresikach prostych, ale można je zalać wrzątkiem. I to jest taka, o tutaj wycięłam z opakowania, Mild and Fine Dallmayra. Nie wiem, czy to widać. I jest rzeczywiście taka łagodna. Posłuchajcie, picie kawy w Niemczech jest naprawdę popularne. Herbata, ten czaj, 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 jakby wypowiedzieć, to jest ta strona wschodnia, czyli w Rosji, w Polsce. A tutaj w Niemczech herbata jest znana jako herbata ziołowa i popularna. Oczywiście jest czarna herbata. O, zaraz Wam pokażę, jaką kupiłam. Ale gdy patrząc na zakupy, co ludzie kupują, to ta herbata jest mało popularna. No i to jest czterysta gram i takie czterysta gram, drobniusieńka, delikatna, bardzo ją lubię. No nie jest taka może delikatna, ale smaczna. W podobnym opakowaniu też jest, też jest po czterysta gram Wrigleya. sześć z kawałkiem. sześć euro, tam chyba dwadzieścia dziewięć. Także taka.
I to, co jest bardzo popularne w Niemczech, a, który, a czym się dzisiaj chciałam z Wami podzielić, to jest, tu jest akurat Real. To jest karta PayBack. Ale czym się różni karta PayBack od naszej polskiej? Po pierwsze, nie łączy się. Polska jest w Polsce, nie można, to znaczy, no nie zeskanujemy. I teraz tak, tą kartą, jeżeli jesteście w Niemczech na zakupach, to często jest tak, że na kasie, osoba, która jest na kasie, pyta się: Haben Sie PayBack Card? Czy ma pani, pan PayBack kartę? Albo po prostu PayBack Card? I teraz zobaczcie. Jest w D M-ie, czyli kosmetyki. Jest w Arealu, no może na Arealu stosują, to jest stacje benzynowe. W Realu, w Rewe i <clears throat> w wielu innych punktach. O, w Penny. I teraz tak, w zależności, czy ona jest Real, <clears throat> przepraszam, czy ona jest Penny, czy ona jest Obi, o, w Obi też jest, to wtedy ta karta jest z logo tego sklepu, w którym dostaliście tą kartę. Jak się ją zakłada? Trzeba się rozejrzeć w sklepie, przy kasach, gdzieś przy wejściu, czy przy service center, są jakieś takie informatory i stoją takie PayBack karty w takim, takiej broszurki stoją. I należy taką kartę wziąć i skanować. Nie musi się od razu rejestrować, bo przy rejestracji, jak na przykład podajemy adres niemiecki, domowy, to przychodzą punkty. I jak to wygląda? Zobaczcie. To jest tak, za każde dwa euro, ale nie euro dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko musi być dwa, dostajemy jeden punkt. I zbieramy punkty za zakupy. Czyli tak, kupiliśmy e, towar, mm, to znaczy zrobiliśmy zakupy na trzydzieści euro, czyli jeżeli przekroczyło to trzydzieści, bo powiedzmy trzydzieści jeden, to mamy piętnaście punktów. Ale co jest ciekawe i co jest jeszcze ważne w tej karcie i czym się różni od polskiej, zamieniamy ją na pieniądze. Ale za chwilę o tym powiem, bo to jest taka informacja, jak ja rozmawiam z Polakami tutaj w Niemczech, o której oni nie wiedzą, co dalej z tym zrobić. I dlatego chciałam Wam dzisiaj się z tym z Wami podzielić. Kupiliśmy, mamy punkty. I teraz tak, nie wszystkie towary, e, no znaczy tak, te punkty PayBack na przykład nie dotyczy alkoholu. E, piwo tak, ale jakoś tak to piwo to jest, no trzeba wziąć pod uwagę piwo i pod uwagę, że jest jeszcze opakowanie zwrotne, prawda? Także do, do opakowania zwrotnego na pewno nie. Na pewno nie ma też y, Tchibo, towarów Tchibo. Czyli tak, mamy powiedzmy te droższe alkohole, towary Tchibo, co jest jeszcze, czego nie mamy?
No papierosy, także to tak w tym momencie to się nie liczy do tych punktów PayBack. Oczywiście może są jakieś towary, o których nie wiem, ale mówię takie, które ja znam. I posłuchajcie, wydaliśmy trzydzieści euro, trzydzieści jeden, mamy piętnaście punktów. To automatycznie jest pokazywane na każdym y, paragonie. I co jest ciekawostką? Od czasu do czasu są takie akcje, na przykład w Realu i w gazetce jest to napisane, że jeżeli zrobisz zakupy na A B, czyli od sto euro, hundred, hundred euro, to masz tysiąc punktów. A co to jest tysiąc punktów? Tysiąc punktów to jest dziesięć euro. Czyli, proszę Państwa, zbieramy punkty. Dlaczego podajemy adres domowy? Ale to też jest apka i też działa mm, w telefonie. Można sobie zbierać na tą kartę i to jest równoległe. Albo pokazywać skan w telefonie. <clears throat> Zaraz znajdę tą apkę i Wam pokażę. O, mamy apkę. PayBack. O, zobaczcie, ja mam tu punkty. Leo nabije lecą są. Teraz w tej chwili mam mało, bo wybrałam. I teraz pytanie, w którym jestem sklepie, to jak zamierzam zrobić zakupy, no to partnerzy pokazują się, prawda? W handlu. No i na przykład tak, jestem, do jakiego bym sklepu poszła? W Rewe. Wybieram się na zakupy do Rewe i zobaczcie, piętnaście razy. Czyli jeżeli zrobimy zakupy za trzydzieści euro i będzie piętnaście punktów, to razy piętnaście będzie tych punktów więcej. Czyli aktywujemy, tu klikamy, aktywujemy, jest aktivier, aktywujemy i przy najbliższej, najbliższych zakupach mamy więcej punktów. I to samo też dotyczy właśnie tego adresu domowego. Raz na miesiąc, raz na dwa są wysyłane te dodatkowe punkty. Czyli na przykład razy cztery, razy siedem, razy dziesięć. Różne są te akcje. I teraz klucz tematu. Jak te pieniądze bierzemy dla siebie? Hmm. W Rewe, czy w tych punktach, gdzie są te karty, są takie maszyny, bo to tam u nas tutaj w Niemczech mówią maszyna, nie? To do maszyny, musimy skanować maszynie. Czyli tak, ta maszyna po pierwsze aktywuje, mm, aktywuje te pieniądze za zakupy, czyli podchodzimy do maszyny, skanujemy kartę i jest wybierz kupon. Czyli pokazuje się, że na przykład jeżeli masz dwa tysiące punktów, to możesz aktywować dwa euro, pięć euro, dziesięć euro, dwadzieścia euro. No to mamy dwa tysiące punktów, aktywujemy dwadzieścia euro, idziemy na zakupy do tego sklepu, do, bo to w tym sklepieśmy aktywowali.
I robimy zakupy na trzydzieści euro. Podajemy kartę. Pani na koniec skanuje. I te dwadzieścia euro z automatu jest mniej, płacimy za zakupy. I tak to działa. Powtórzę jeszcze raz. Nazbieraliśmy bardzo dużo punktów. Prawda? Podchodzimy do maszyny w danym sklepie, która, e, która właśnie dotyczy tego PayBack. Skanujemy kartę, tylko pamiętajmy, że jak mamy hasło, no to trzeba pamiętać to hasło, bo tak bez hasła to nas nie wpuści. Bo to jest tak, przejdziemy, idziemy, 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 ale później jak jest aktywuj, to trzeba podać hasło. Podajemy to hasło i wybieramy ten kupon, <clears throat> czyli mamy na przykład pięćdziesiąt, ale powiedzmy mamy sześć tysięcy punktów i wybieramy sześćdziesiąt euro. Ciach. Idziemy na zakupy już w tym sklepie, robimy zakupy na ponad, albo na przykład sześćdziesiąt dwa euro, na ponad, nie wiem, osiemdziesiąt euro, sto euro i z automatu przy kasowaniu, przy zamknięciu rachunku dajemy pani na koniec kartę, czy taką fizycznie, czy w telefonie, skanuje i nawet pytamy się, czy nam zeszły punkty. Zresztą to posłuchajcie, widać na kasie, ale to tak lepiej zawsze no, no, no pilnujemy tych naszych pieniędzy, prawda? I posłuchajcie, zrobiliśmy zakupy i mamy pieniądze i mamy to zapłacone. I ja mam teraz tych punktów trzysta, bo miałam ponad, o to różnie, bo ja tak wybieram z reguły, posłuchajcie, jak mam tysiąc parę, to wybieram od razu dziesięć euro i na przykład idę na zakupy i sobie robię, nie wiem, za, za piętnaście euro płacę, płacę, daję kartę do skanowania, aktywuję ten bon i mam wtedy te zakupy. Jak zamiast piętnaście mam tylko pięć euro płacę. I tak działa karta PayBack. Także warto, zwrac-, zwr-, zwróćcie uwagę, jesteście w Niemczech, nie ma tu żadnych dat, możemy wziąć taką kartę przy najbliższych zakupach, skanować. Jak już trochę nazbieramy, aktywujemy sobie poprzez internet i nie ma najmniejszego promelu-, problemu. Czyli do aktywacji jest potrzebny, e, pobieramy apkę i no, ustalamy jakieś hasło i adres, y, no, mail jest potrzebny, bo te informacje wszystko na bieżąco na maila przychodzą. Także życzę udanych zakupów i będę się chciała z Wami dzielić, e, takimi rzeczami, co tu jest, jak będę kupowała, jak to wygląda, jak to kosztuje, bo mm, posłuchajcie, takich dwadzieścia osiem Torebek tej kawy kosztowało trzy dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Teraz jest kurs euro cztery pięćdziesiąt. A sprawdźmy, jak to dzisiaj jest. Tutaj herbata czterysta gram, mówiłam Wam, sześć euro dwadzieścia dziewięć centów. I nagle się okazuje, posłuchajcie, że niektóre towary są bardzo podobne ceny do polskich, oczywiście, i są, niektóre nawet są tańsze. Czyli jeżeli jadę do Polski i kupuję rzeczy i nagle mówię, Boże, ale przecież te ceny, jak sobie przeliczę, to ja tak samo, tu, tak samo tutaj płacę. Czyli jeżeli jest fabryka, która produkuje proszek do prania, to cena jest taka sama w całej Europie. Tu nikt nie dopłaca do biznesu. Tak, posłuchajcie, tylko nie zapominajmy, jaka tu jest, jakie tu jest najniższe wynagrodzenie. To jest tak średnio tysiąc euro netto. Tak jak jeżeli mówimy przyjazd przez agencję, potrącili, potrącili już nam mieszkanie, bo to jest z automatu potrącone, i zostaje nam tysiąc euro na życie, na opłaty, na samochód, na wyjazdy, na jedzenie takie, na wszystko, co tylko chcemy, na zakupy. I to, co jeszcze ja sobie cenię w realu, posłuchajcie, to na przykład, jeżeli się zbliża termin przydatności ku końcowi, to nie jest tak, że on już jest nieprzydatny. To jest przeceniony artykuł spożywczy na połowę. Jeżeli dany kawałek sera, sera, sery żółte wszelkiego rodzaju są tutaj bardzo popularne, kosztował trzy euro, to ten kawałek sera kosztuje półtora euro. I to jest w takim dobrym tonie, tu po prostu schodzi to wszystko w momencie. I jak wyglądają, tak z obserwacji mogę powiedzieć, jakie są zakupy. Posłuchajcie, cały koszyk rozmaitego jedzenia, to jest cały taki wózek, no koszyk, przepraszam za słowo, cały wózek. No to sto euro to nie jest cały wózek, ale taki napakowany wózek to jest tak, dwieście pięćdziesiąt euro, dwieście siedemdziesiąt euro. Ale tak ludzie w zależności od dnia tygodnia kupują. trzydzieści euro to tak, niewiele, a takie większe zakupy to jest takie dziewięćdziesiąt euro. I mięso też nie jest drogie. Właśnie to jest ciekawe. Drogie mięso jest na przykład mrożona jagnięcina. A to jest drogie. dwa i pół kilo na przykład kosztuje siedemnaście euro. Indyk, yy, no nie, w tej chwili też nie pamiętam. No oczywiście jest pierś, bardzo dużo tutaj się je różnego mięsa, je się kaczki, a, gotuje się rosoły. To jest takie tutaj popularne Rindersup, czyli taki wołowy, no wołowy rosół, bo dla mnie rosół, który ja znam, to jest z kilku gatunków mięs, na przykład takie skrzydełko z indyka, wołowinki, także mieszamy. A tutaj jest jako taki tylko, znaczy bulion bym powiedziała. No to oczywiście jest kwestia przyzwyczajeń, co kto lubi, ale tak obserwując, prawda, tutejszy rynek.
Kochani, z mojego anielskiego studia <laughs> pozdrawiam Was bardzo serdecznie. I ta kawa. Posłuchajcie, po prostu idzie kawa i mnóstwo mleka. Jak byłam u zaprzyjaźnionych u Angeliki i u Tomasa na, na kolacji, takiej codziennej kolacji, to pytają się mnie, no różnego sałatki były, różne rodzaju sałatki, wędliny, to co się napije? Wody? Ja sobie myślę tak, wody? Do wędliny? Nie. Poproszę czarną herbatę. Nie ma czarnej herbaty. Kawę. No tak, ale kawę zdążyłam wypić. Także praktycznie w każdym domu ekspres i jeszcze to, co jest popularne, to te ekspresy takie przelewowe, że podgrzewa się ta kawa. No, dla mnie to jest taki przeżytek. W Polsce miałam kiedyś w domu, to było dwadzieścia lat temu i dla mnie ekspres to jest ekspres, który robi cappuccino. A taki, gdzie tylko przelewać tą kawę i jeszcze podgrzewa, no to tu jest znane i popularne. Nie, no nie tylko starsze osoby kupują, ale to te ekspresy są popularne. Kochani, życząc miłego dnia z dobrą kawą, pozdrawiam Was serdecznie i dzisiaj tak <laughs> w ramach odskoczni od duchowości, <laughs> jak to mój mąż mówi, no jesteś taka pastoreczka, no to pastoreczka, posłuchajcie, sprawami duchowymi żyje, ale jest tu i teraz, stąpa, stąpa twardo po ziemi, pracuje, nie daje się i oczywiście obserwuje świat i życie i ludzi. Pa! Do zobaczenia.